Wracając do tematu, dzisiaj montujemy pompę olejową, hydrauliczną, przepraszam. Jest to pompa mocniejsza niż tamta, ta jest tutaj chyba 36 litrów albo 32, jakoś tak, nie pamiętam teraz, możecie mnie tutaj poprawić w komentarzu, jak rozpoznajecie. Jest nowa pompa, brakuje tylko uszczelki, ale uszczelka już tam chyba jest, tata tam przywiózł w samochodzie, pewnie jest. Tylko teraz gdzieś pojechał i chciałem to zakładać, ale no nie dam rady sam, raczej w sensie nie dam, no nie dam rady sam, bo nie mam uszczelki ani tych tulejek tutaj z uszczelniaczami, bo te już są tutaj, jak widać, no wyjechane, są w agonalnym stanie. No i co? No jest tutaj sobie pompa, olej silnikowy już wlany, był to olej, tutaj Wam pokażę, Turdus 15W40, 5 litrów, znaczy tu dwie bańki, 5, 10.